Cześć, witajcie serdecznie drodzy widzowie w kolejnym odcinku z Warframe'a z tej strony WaTu, zapraszam was do oglądania. Zajmiemy się dzisiaj tym samym co i w poprzednich odcinkach, czyli otworzymy sobie trochę reliktów, żeby na tego barona zbierać. Później pójdziemy jeszcze zobaczyć, a najpierw zobaczmy jeszcze tą Odonatę, bo nie sprawdziłem jej koniec końców, jakie do niej mam relikty i czy mam w ogóle, a zakładam, że pewnie nie mam.
I've run diagnostic regressions. All systems You don't need to thank me.
Odonata, czy mam relikty jakieś do Odonaty? Do systemu, ale system już mam. E, więc zobaczmy po prostu, czego mi brakuje do tej Odonaty. Czy na pewno schematu głównego. Odonata. Mam uprząż i mam schemat, który mógłbym budować, ale nie mam sensu jakoś tego bardzo budować chyba. Hmm. Więc na pewno brakuje mi całości. Zobaczmy. Odonata i gdzie tu jest całość. E, uprząż, tu jest całość na tym relikcie. E, a, jeszcze mi będzie brakować skrzydeł. Dobra, zobaczmy, gdzie są skrzydła. No na przykład tu. A ile trzeba skrzydeł? Jedno czy dwa? Jedno. E, skrzydła są na przykład tutaj, na jakimś nie tam wygórowanym dropie. No ale niestety nie mam tych reliktów, więc na razie sobie będę musiał odpuścić. A do takich jak Vauban. Do Vaubana mam tylko system. I jeszcze, co to się tam zastanawiałem? Vauban i Wukong. Aj, nie pisze mi. Wukong. Mam tylko... Aha, nie, nie mam nic. Mam tylko do podstawowego. Więc no, niestety to się nie zalicza. Jeszcze możemy odwiedzić Gwiezdny Szlak. Zanim to, zdobyliśmy kolejne kredyty. I chyba się jeszcze nie kończy, mam nadzieję, Gwiezdny Szlak.
Keep being dreamers.
Nie słyszałem, żeby się miał kończyć. Nie ma tu żadnych boi wilka, więc niestety nic z tych rzeczy takich nie kupię. Hmm. Mamy trzysta kredytów, jakbym chciał, to mogę kupować jakieś reaktory, ale na razie trzymam na te boje. Tu mamy jeszcze ukończyć różne misje na ścieżce stali. Może pasowało iść na ścieżkę stali? Wejdź w interakcję z kuwatem, umieść glif na misji i zabij miłosierdzie.
Till then.
Dobra, umieszczę glif i na pewno wejdę w interakcję, bo to jest w miarę proste, a zawsze się to ten tysiaczek przyda. Bo tu już będą w sumie dwa tysiące. Tak, bo to wystarczy chyba. Tak jest, dokładnie.
Little things, big things grow.
Eee, no to cóż, lecimy na jakąś misję.
I believe all.
Tylko bym kurczę poleciał na jednak misję ścieżki stali otwierania reliktów. Tylko czy jest coś w ogóle, co było warto iść? Czy ktoś będzie na przetrwaniu? Jak ktoś będzie, to idę na przetrwanie. Eee, może tych, co mieliśmy dużo jeszcze w poprzednim odcinku. Nie będę go ulepszał. Czy ktoś jest? Ktoś jest. I to i mis- tej misji chyba nie miałem zrobionej, więc to zawsze te, stówka do masterki wleci za zrobienie tej misji, bo chyba to się też zalicza, jak się robi e, relikt, o ile się nie mylę. Dobra, widzę, że oni tu już działają fajnie.
The reactant is working on your relic.
Um, nie wiem, czy rzucać tylko tutaj Armor Stripa, bo raczej nie jest to jakieś super niezbędnie potrzebne.
Find it.
Na pewno rzucę regenerację energii i mocniejsze umiejętności. Ok, i teraz może byśmy na kogoś rzucili tego Armor Stripa jeszcze. Powinien już być procentowy. Ok, niech sobie tam będzie Armor Strip założony.
Additional life support has arrived.
I jeszcze zrobimy, ee, że przeciwnicy byli tutaj ukradzeni troszeczkę. Zawsze to więcej obrażeń będą zadawać. Hmm, mam dopiero cztery reaktanta, oni już mają wszystkie. Troszeczkę mi się to nie podoba, bo czasu nie jest już tak za wiele. Więc jak najszybciej by pasowało ich zabijać. Mam pięć. O, plastydy tutaj jak ładnie dropią. Kogo mamy w teamie? E, Gara Wisp Mag. No, to jakoś nic szczególnie e, ciekawego myślę. Znaczy, nie mamy Nekrosa. Postacie oczywiście fajne ludzie tutaj mają. Mocnej w ogóle. E, zwiększenie obrażeń rzućmy. pięćdziesiąt dziewięć procent. Armor Strip nałożony w razie przeciwników, którzy by mieli mieć Armor Stripa. Tylko bardziej mnie martwi, żeby zdążyć faktycznie ten relikt otworzyć. Żeby oni się zdążyli jakoś przemienić, czy jak to tam ma wyglądać na pustce, bo oni się chyba nie przemieniają. Nie jestem pewien. Ale no trochę jest lipa z tymi reaktantami. A, co mnie to tak wybiło? Tam jest coś, co wybija? O, tutaj jak zostali przemienieni, ale chyba nie dropli żadnej łezki. Czy jedną dropli? Ty jeszcze byś dropnął łezkę, co? No, niestety nie. Hmm. siedem. Faktycznie tu wybija to powietrze, nie wiedziałem. Dobra, trzeba się tam wrócić. Jeszcze chyba Juggernaut idzie.
I've delivered another life support capsule.
Dobra, ty też umrzyj. Też niestety nic z ciebie. O! A, no tak, tutaj przychodzą w każdych pięciu minutach. Tylko nie, no niestety jeszcze mi anulował skille, czy coś? Hmm. Ukraść bronię. Nie mogę przy nim używać umiejętności? Ale ja, ja nie wiedziałem, że tak coś w ogóle istnieje. Taka możliwość. Dobra, padł. Padł. Pięknie. Kurde, nie mam reaktantów. dziesięć. O Jezus Maria, jakim cudem.
The raid is off to a successful start.
Dobra, ukradnijmy broni ile się da, bo nie wiem, czy będziemy zostawać, czy nie.
Extraction is available if you need it.
Dobra, tyle się dało. Eee, I może byśmy tak jeszcze coś tam użyli.
The relic has been cracked open. Finish your mission to find out what's inside.
czterdzieści pięć, piętnaście. Dobra, no to czterdzieści pięć. A jest nas trzech tylko?
Widać, że Afuris jest lepsze to, co mi dropło. Pewnie jest w Voidzie albo coś i pewnie jest dużo platyny warte, no ale mi tam platyna trochę zwisa i powiewa. Dobra, wybrałbym. Tylko czy oni też wybiorą? A jeden nie otwarty, o. Dobra, jak jeden zostaje, to ja też zostanę. Razem z nim. Hmm. No łezki na razie dropimy. O, widzę, że dwóch wybrało promienny, więc tyle dobrego. A trzeci wybrał brak reliktu. No to trudno będzie tam wychodził, czy jak to tam będzie wyglądać. Hmm. Mi bardziej teraz zależy właśnie, żeby armor stripa fajnego jakiegoś narzucić. Tylko muszę znaleźć przeciwnika do tego. Zostawcie mi jakiegoś przeciwnika, póki mam ten bonus. Nie tym stylem. E, tutaj jest jakiś przeciwnik. E, już go nie ma? Teraz go już nie ma. Możesz. Gdzieś jakiś jeden przeciwnik. Tutaj są. Umierają zanim przyjdą. O, udało mi się chyba kogoś złapać. Dobra, tylko teraz, żeby mi się nie skończył rozległy nieczas. I myślę, że będzie w porządku. Dotąd jest armor strip. Jeszcze mogę się pobawić e, i tam przejmować. Tylko że wszyscy się kurde gdzieś zmyli troszeczkę. I tu jakiś ziomek jeszcze jest. To też przechodzi gdzieś tutaj na bok. E, bo to chyba nie jest do ewakuacji. No nie, na pewno nie. Hmm. Dobra, sto trzydzieści procent zwiększono obrażenia.
Another life support capsule is now available.
Ale gdzie ci ziomkowie w ogóle są? Gdzie oni się tutaj bawią? No bo jak ja tu sam będę, to to ani nic nie dro... O! Skończył się rozległy nie czas. Jak będę się tu sam bawił, to nie zdobędę tych łezek za bardzo. Chyba że czas daleko ode mnie bić, bo inaczej się nie zdążą przemienić. Też jest taka opcja. Okej, tu jest trochę więcej wrogów. Tamten ziomek odszedł. Teraz dopiero. A to dwóch już odeszło. Ajajaj. To trochę lipa. Dobra, no ale to najwyżej zostanę jeszcze tylko tą rotację i wychodzę. Myślałem, że będzie nas więcej, szczerze powiedziawszy. Mm. No to idę do tego ziomka. A on też chyba idzie do ewakuacji. Najwyżej po tej misji, po tej, żeby otworzyć tego tylko relikta i będzie można spadać. Oj, znowu mi się skończył rozległy nie czas. Nie zwracam za to, na to uwagi aż tak, jak powinienem. Mm. No i cóż, no zbieramy te reaktanty. pięć dopiero, no cztery nawet. Więc jeszcze mniej. To jest hostem. On jest hostem. Przy nim powinni być przeciwnicy, a nie ma. Hmm. No, byleby się rozległy nie czas nie skończyła, reszta tam kij. I zrobię chyba cięcie, drodzy widzowie, zobaczymy się pod koniec misji. Jeszcze użyję, a wsparcie już używałem, zaraz mogę kolejny raz użyć. No, ale dozbieramy tych reliktów. No i się udało jakoś dozbierać, teraz tylko jeszcze poczekać na zakończenie misji, pięć sekund. Wybierzemy relikt i już do wyjścia, już tu czekam.
Look what our Tenno operative just found.
I paczkę kredytów trzy tysiące.
They could not do this without you.
Pięknie. Ale zajebiście to wygląda, jak się ma tyle broni. To już jest max chyba, który mogę mieć. Po zwiększeniu oczywiście, bo drugi raz też mi się wylosowało e, to samo. No i niestety tylko piętnaście tym razem. Formy nawet nie biorę, formę to tam wolę kupić sobie. A piętnaście dukatów zawsze to piętnaście dukatów zawsze coś do przodu. Grosz do grosza, a będzie kokosza. I dwie esencje stali jeszcze do tego zdobyliśmy. Oczywiście już nie wybieram żadnego reliktu, bo szkoda według otwierać w ogóle reliktów, szczególnie akcji. Hmm, zaraz po tym odcinku też właśnie pójdę, drodzy widzowie, zjeść jakieś śniadanko. Prawda, mam mało czasu na granie, ale no pasuje też coś zjeść. I on tutaj zaraz podejdzie, no to się skończy misja. I nie wiem, pójdziemy może jeszcze, znaczy na pewno chcę dokończyć ten odcinek i dopiero wtedy pójść zjeść. Przede wszystkim trzeba jednak właśnie, właśnie trzeba dokończyć odcinek. Dobra, chodź już szybciutko. Myślałem, że będzie nas tu więcej, że chociaż trzech zostanie, a zostało nas dwóch.
As you conquer the foe, so you conquer yourself.
I co my tu mamy? Jakąś bezwzględność broni głównej, fajne ogólnie, i owianie broni bocznej. To takie gorsze troszeczkę. Revenant Prime czterdzieści pięć i piętnaście, czyli sześćdziesiąt mamy łącznie. czternaście esencji stali, fajnie. Fajnie, fajnie, jakby tak posiedzieć trochę dłużej. Ale ma fajną efemerę, taką dziwną, nie widziałem jeszcze chyba takiej. Ale no cóż, odłączamy się. Zobaczmy, gdzie można by indziej pójść, żeby to trochę szybciej wyglądało. Eee, na ścieżce stali chyba bym chciał, bo to się zaliczyło jako misja na ścieżce stali. Zaliczyło się. To teraz trzeba jeszcze jakąś inną zrobić. Hmm, hmm, hmm. Na przetrwaniu to chyba tutaj przed chwilą byliśmy. A nie patrzyłem, ale chyba nie dropnęły nam żadne relikty, niestety. Tutaj to niestety nic nie ma, ewentualnie obrona mobilna, ale obrona mobilna to też jest taka misja średniawa. A, i to jest meso, a nie akcji. No ale cóż, jakby ktoś był, to też było dobrze. No ale jak widzicie, nikoguśko nie ma. Jakieś infiltracje, nie infiltracje to mnie jakoś szczerze nie interesuje. Hmm. To jest prosta mobilizacja. A jeśli chodzi o Archona, no mam sześćdziesiąt procent już na jakiś tamten ulepszony. No jest przejęcie, to tak średnio mi się chce to robić. A przede wszystkim właśnie musimy to zrobić. Hmm. No ale no nie zrobię tego chyba. Chyba żebym po prostu jakąś inną misję zrobił. Przetrwanie, obrona, przetrwanie, wydobycie. Możesz kurde, no ale dali fajne misje. Hmm. Hmm. A tak z ciekawości zobaczę, którą może nie mam zrobionej. Nimus. Czy ja mam Nimus tutaj zrobiony? Gdzie jest Nimus?
O, tu jest inwazja. No, ale inwazja to nie jest ścieżka stali. E, a, bo to jest Phobos. Mi chodziło na Eris i Nimus. Nimus zrobiony już mam. Hmm. Nie no, to tutaj nie ma sensu nic za bardzo robić. Ale no coś kurczę zrobić, żeby chociaż e, odblokować sobie to, e, to, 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 co przed chwilą patrzyłem na tą misję na Gwiezdnym Szlaku.
How I may require maintenance after all.
E, zrobiliśmy ostatnio fortecę, a ile mi brakuje nad tym? Troszeczkę brakuje, szczególnie, że tu pewnie będzie mi brakować jakichś głupich rzeczy. Mm, to może Mars z kolejną planetą? Obrona lustrzana na ścieżce stali. Zakłócenia. Eksterminacja na Archwingu. Te samemu. Tutaj co jest? Przejęcie, Jezus Maria, to jest w ogóle. Obrona. Wszystkie kurcze te misje takie nie bardzo. Na Ceres. Sabotaż jest. Sabotaż na Ceres i ratunek jakiś jeszcze zrobię. Samemu powinno to się udać jakoś zrobić. Ale kurde, poświęcam czas na takie głupoty zamiast się zająć właśnie reliktami, hmm, których tak potrzebuję, żeby spływać tam jakieś bronie. Trzeba odpuszczę sobie właśnie młode Prime, które są, bo są tam jakieś taktyczne podajniki i tak dalej. Nie mam ich, ale no też jakoś specjalnie nie muszę ich mieć. E, ukradnijmy młode broni od razu na sam start. Chociaż nie, nie jest to jakoś konieczne, to zawsze lepiej będzie mieć niż ich nie mieć.
The reactor is a complex system. Start by removing the coolant cells.
Wydawało mi się, że gwiazdkę widzę ja tam, ale chyba musiało mi się to wydawać tylko.
My intel suggests there are rich enemy supply caches in the area, but I am unable to pinpoint their exact location.
Mógłbym też szukać tutaj skrytek, ale no to tak jak wiecie, to mało daje, mają, mało mają dropu te skrzynki ciekawego, więc sobie raczej to odpuszczę.
Search them out to shelter the risk.
A kiedy się zajmę Wisp, to się okaże. Pewnie już to będzie w Holandii, jak będę w Holandii. Na razie sobie to raczej odpuszczam. Kurde, tutaj Eximusy to będą dość ciężkie takie, nawet do zabicia. Czemu on tam gdzieś poleciał? Okej, ale idziemy otworzyć ten pierwszy, czy tam wyłączyć ten pierwszy. A, tu nam będzie chyba energię chciało kasować. Usuńmy. A jednak nie, bo gdzieś musiałem coś rozbić.
Coolant cell extracted.
Yy, czy coś. Dobra, zrobimy jedną misję na ścieżce stali, później jeszcze jedną jakąś, jakąkolwiek, której oczywiście nie mam, bo robienie tych samych, co już mam, to trochę tak się mija z celem. A będziemy zawsze mieć trochę do przodu. A tutaj też się powinien móc trafić chyba. No tak, no może się trafić na pewno tam Mania i tak dalej. E, akolici mogą się trafić. Fajnie by było, jakby się trafili. Zawsze to więcej esencji stali. Tylko jeszcze rawę by pasowało podnieść.
The reactor is going into stasis.
Now is your chance to complete its sabotage.
Okej, podnosimy sobie rawę, no bo ona zawsze tam może drop tu zwiększyć troszeczkę.
Use whatever you can to make sure it never works again.
To kurczę, skończyły mi się bronie właśnie, widzę. A, to nie trwało długo.
Coolant cell has been extracted.
To skończenie się broni, tylko teraz jeszcze na rozległy nie czas trochę energii trzeba nazbierać. A jako że mało wrogów zabijam, to mało jest kulek energii. Ze skrzynki? Niestety nie. Dobra, mogłem wejść tamtą stroną, bo pewnie szybciej, już trudno się mówi. Teraz tylko jeszcze włączymy to. To są dość szybkie ogólnie misje. I tutaj w ogóle można wejść, tutaj nie ma szyby.
Fuel cell reinserted. When the reactor is restarted, this will trigger a meltdown.
O, przedtem na którejś misji się skapłem, że tu nie ma szyby, bo gościu wchodził tędy, ja zawsze dookoła latałem. I mogę też stąd zestrzelić to.
Destroy the fuel injectors.
Pięknie. Rozległy nie czas. Dobra, nie mam broni, ale to tam mniejsza.
A blast door has blocked your evacuation route.
A, i teraz musimy jeszcze lecieć tutaj.
Find a way to open it.
Coś tam zrobić. Tylko mnie nie zabijajcie, a tu już widzę, że dostałem obrażenia od ognia. Aha, okej. Tu dostałem to obrażenia od y, ognia na ziemi chyba. Na podłodze, który leży. O, Simus. Dobra, ale zostawcie mnie, już idę tylko do reaktora. Czy tam coś, żeby go uruchomić ponownie. I pięknie, możemy iść do ewakuacji, misja będzie skończona. Tak mi się wydaje, że trochę jakoś gorzej bije, nie wiem, czy to poznerfiali te bronie? Tak, tego Zawa. Nie no, dalej padają, mimo że po osiem tysięcy niby im tylko zadaje. Ale padać padają pięknie. Od pułapki też te obrażenia nie są jakieś e, straszne. Tam widzę, że leży bursztynek, ale już mniejsza. Byleby dojść do końca i ukończyć szybko te pięć misji różnych na ścieżce stali. Wyciąłem wam ładowanie się tego, żebyście nie musieli po prostu czekać, aż się naładuje. I co byśmy tu kolejne zrobili? E, chyba ratunek. Albo uprowadzenie, o. Uprowadzenie bardzo łatwa misja. Szybka, prosta, przyjemna. Hmm. Więc to właśnie to teraz zrobimy. I niestety solo, no bo tutaj raczej ludzie nie chodzą tak sobie, o po prostu coś dropić, no bo nie ma to sensu iść na ścieżkę stali. Chociaż w sumie no na przykład jak się dropi endo, to już jest sens iść na ścieżkę stali. Więc nie wiem. Po prostu jest mniej graczy na ścieżce stali, bo to trzeba mieć odblokowaną całą podstawową mapę gwiezdną, więc jednak troszeczkę trzeba mieć.
You found a target. Capture them quickly before they escape.
A, on już tu jest, ale widzę jeszcze ogniwa. Sobie je zgarnę. Dobra, w celu poddaj się. O! Zabił mnie. To ci się udało, ziomuś, ale nie na długo. Już go kradniemy i teraz byleby nam nie zmieniła Lotus na eksterminację.
The capture target has vital information that we will need to extract.
Szybko rozległy nie czas.
We need our subject brought back alive.
Dobra, Rawok odkuł cię uratuje jeszcze.
Mission complete. The captive has been escorted to the extraction point.
E, no i niestety zmieniła właśnie.
Well done.
Czy to teraz Tenshin? Tenshin teraz zmienił. Eee, Licz przyszedł mi pomóc nawet, fajnie. I tutaj jest bursztynek do podniesienia. Eee, więcej broni by pasowało ukraść, ale pasowałoby też mieć więcej energii w takim razie. Żeby kraść więcej broni. Naładować sobie broń. No dobra, tyle wystarczy. Eee, a, już mam w użyciu tą umiejętność, więc teraz po prostu sobie zwiększmy obrażenia na tych broniach. Mhm. Coś tak słabiej sobie daje radę niż myślałem, szczerze powiedziawszy, w tym ksaku. Ale rozległy nie czas trzeba włączyć. Ksaku jest fajny do takich chyba raczej... Nie, to też jest, widziałem jak sobie ludzie radzą na ścieżce stali nim bardzo dobrze. Może temu właśnie, że nie mam armor stripa, bo on raczej nie jest do takich misji, a bardziej do misji typu jakieś przetrwania czy obrony, gdzie można statycznie położyć sobie armor stripa.
Stay focused. There's a heavy unit approaching. Watch yourself. Grineer are on the way.
Statycznie w sensie, że na podłodze w jednym miejscu jednego przeciwnika, na jakimś tam obszarze. Fajnie, Eximus, trochę węglików. Nie, że mi były jakoś potrzebne. A może do karmienia helmita chociażby. Rozległy nie czas, no to trzeba, trzeba włączyć. Mhm. A może by tak użyć ładunku wsparcia powietrznego od razu. Licz tu jeszcze z nami biega. Gdzieś tu jeszcze jest jeden przeciwnik? Gdzie on jest? Nie widzę. Czy się gdzieś przemieścił, czy co? O co to chodzi? Że go tutaj nie ma? A jest zaznaczone jakby był. A może jest niżej po prostu. Ale to chyba mniejsza z nim, bo już mnie prowadzą tutaj. E, znowu użyjmy rozległego czasu. Wzmocnimy sobie obrażenia rykiem od Rhino. A i znowu trzeba naładować trochę strzałów w głowę. A może bym tak sobie przełączył na lato.
Broken their ranks, they are on the run.
Dobra, lecę do wyjścia.
Another successful mission. Prime extraction.
Rawa nie zdąży umrzeć. I będziemy mieć zrobione to ze ścieżką stali. No, siedem tysięcy dodatkowe.
It is
Bardzo ładnie. I teraz wejdźmy sobie w Gwiezdny Szlak. Czy to nabiło mi poziom? Tak jest. Kolejne piętnaście kredytów. E, to znaczy, że ile już mam kredytów? trzysta piętnaście. Super. E, rzadkich ryb na, na Gajdalon? No mógłbym zrobić, nie jest to takie trudne. Rzadkie mody to coś nie chce mi się zaliczyć jeszcze. Mało złotych modów podniosłem. E, ukończyć zlecenia na Zarimanie to raczej nie. To też raczej nie. Glifa muszę umieścić, no tak. Ale te rzadkie ryby? A chyba, chyba sobie odpuszczę. Te rzadkie ryby. E, zmieńmy sobie oczywiście na zwykłą. Nie na ścieżkę stali. I co my tu mamy? Przetrwanie, sabotaż na Neo, eksterminacja. E, nie wiem, co jest szybsze, eksterminacja czy sabotaż? Nie, nie przepadam za eksterminacją, więc może sabotaż wybiorę. Tu mamy jakieś dwadzieścia pięć reliktów, niech będzie. I jak to solo? Jak to nikogo nie ma? Jeszcze raz może? Hmm. To eksterminacja spróbujmy. Może większość ludzi leci eksterminację i temu nikogo tam nie ma.
Zgadłem czy nie zgadłem? No chyba zgadłem, bo tu mi kogoś znalazło na całe szczęście. Aha. No to pięk-, pięknie mi znalazło. Gdzie jest ta eksterminacja? Tu jest. E, nie, nie ulepsz, ulepszam, bo już mam prawie że maksa. Więc niech będzie. Chociaż tu mogłem wpisać, czy nie mam czegoś, co chciałbym wydropić. Może akurat na tym miałem. Na tym poziomie reliktów. O, fajnie, do kogoś mi dołączyło chyba. Mam nadzieję, że nie będzie tak jak przed chwilą. Okej, tutaj już jest cała ekipa. Oni już są chyba na misji i dołączam do nich na misji. A czy to też jest trochę, że może być za mało wtedy tych łezek już na ziemi. Więc to też jest problematyczne, szczególnie, że jeszcze mi się nie chce załadować. W ogóle zaraz muszę te odcinki teraz zacząć wrzucać, żebym w Holandii już nie musieć wrzucać tam pierwszego, jak ledwo co przyjadę. I już musieć wrzucać, to by była trochę lipa.
The reactant is working on your weapon.
Dobra, łezki jakieś przy mnie leżą.
Find more.
Fajnie, już nawet dwie zabrane. Mhm. E, tutaj jest ich cztery. Czy ja tędy się zmieszczę? Chyba nie. A, jednak się zmieścił. Fajnie. I już oni też pozabijali tutaj dość sporo.
That's it. You opened the relic. Finish your mission and we'll take a look inside.
E, włączę ładunek wsparcia powietrznego, włączę sobie e, tego Archguna, żeby zabijać bardziej obszarowo.
Prepare for incoming support.
I lecimy.
Stay focused.
A jest z nami czternasta masterka, więc mogłoby być niestety nieszczęśnie tak, że e, mógłby nie mieć jakiś tutaj głupi kurii.
There's a heavy unit approaching. The enemy is broken. Well done. Now get to extraction.
Dobra. To, to jak mamy to zrobione, włączę sobie rozległy czas, żeby tam chyba się poruszać trochę szybciej. I do ewakuacji. Dość szybka ta misja była faktycznie, szczególnie, że dołączyłem trochę później. I mam nadzieję, że dropnie coś fajnego. Coś, co będzie dość dużo warte. Polecimy sobie jeszcze najwyżej, albo jeszcze w tym odcinku, albo już może w następnym. Do Barokatira trochę pokupić tych rzeczy i ile się tylko uda, bo więcej już czasu raczej na nagrywanie nie będę miał, albo będę miał tylko już niewiele, żeby zdobyć. Mhm. O, pięknie, stówka od kogoś. Haka Bolto. Nie, nie interesuje, ale no, stówka, stówka, fajna rzecz. No i niestety chciałem, żeby oni jeszcze dalej ze mną szli, ale już się odłączyli. Ja tylko zobaczę, jak stoimy z odcinkiem. Jest dwudziesta czwarta minuta, więc myślę, że na tym zakończymy ten odcinek. Mówiłem, że będą trochę krótsze odcinki, żebym zdążył więcej na zapas nagrać. Więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że zostawiliście łapkę w górę, zostawiliście subskrypcję. Jeśli do tego momentu już dotarliście, to zostawcie już tą subskrypcję. Będziecie widzieć codziennie moje odcinki, codziennie wychodzą. Już prawie że od roku codziennie nieprzerwanie. Więc dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się i miłego dnia wam życzę, widzowie. Cześć!